Siemaneczko, z tej strony Kazumi i witam Was przeserdecznie w kolejnym odcinku z S S-owej aktualizacji. Dzisiaj, czyli dokładnie dziewiątego października, zaczyna się miesięczny event halloweenowy. Twórcy gry dodali nam dzisiaj twierdzę, także sobie zobaczymy, co ogólnie jest nowego. Pokażę Wam również, gdzie są składniki do kotła, bo tego oczywiście każdy oczekuje. Także to będzie taki mały też poradnik. Ale wspomnę Wam również o małym spoilerze. W sumie to takich malutkich dwóch. A zanim zaczniemy, wy koniecznie zostawcie łapę w górę dla motywacji zasięgu, subskrypcję, a naprawdę warto, i dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco ze wszystkim ze świata Star Stable. A tutaj pozdrawiam moich ostatnich pięciu subskrybentów, jak i moich wszystkich wspierających. Pamiętajcie również, kochani, że tutaj trzeba zawsze do tej bronki podjechać. Ona jest blisko stajni. A tam kogoś wydupcyło, tak mi się wydaje. I tam musimy odwiedzić jednego z duchów po prostu. I tam wszystko nam powie i tak dalej, i tak dalej. Czyli w sumie tak jak co roku, moi drodzy. Czyli tak, pierwszy portal znajduje się tutaj bliziutko właśnie Moorland. Mm, takie jeszcze zadanko z Lisą sobie weźmiemy oczywiście. No i włazimy w portal. No i proszę bardzo, twierdza galopującego. Tutaj się, jak widać, nic nie zmieniło ogólnie w wyglądzie. Ale powiem Wam, że ja na przykład naprawdę bardzo uwielbiam y, ten taki event. Eventy są naprawdę bardzo ciekawe, są fajne, jest po prostu co robić, więc naprawdę mega fajnie. Tutaj też od razu mamy jakieś żetony jesienne, więc zaraz sobie też zobaczymy, na co te żetony można wymienić, takie ciuchy, nie? Tutaj też troszkę P D dla postaci. Także lecimy. O, i przy okazji też można zbierać właśnie, o, proszę bardzo. To jest, moi drodzy, okruch duszy, także też tutaj jakby poradnik się pewnie pojawi co nieco na temat tornad, także oczekujcie. Czy te inne konie będą tańsze, jak... Yy... Tak, one są tutaj tańsze. Ten na przykład jest za sześćset, takie o pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Polecam naprawdę mega tego konia magicznego Song Sorrow, bo jest przepiękny i, i no, naprawdę przepiękny jest. Ciekawe, czy te też będą na przecenie. O, zobaczcie, te też są właśnie. One były sprzed dwóch lat akurat, ale też są na przecenie. A tutaj już za tydzień pojawią się nowe magiczne konie. A teraz taki mały spoiler co do tych magicznych koni. Na Instagramie S S O wstawiło oczywiście Next Avenue, Wiki na stronie również jest. I te konie wyglądają w ten sposób.
Oczekujcie również takiego pełnego spoilera na temat tych koni, bo na pewno się jeszcze pojawi. To jest właściwie taki robokoń z Dark Core, a tamten to jest taki taki z tych takich, jak, jak macie w wesołych miasteczkach, takich tych takich obracających się, wiecie, konstrukcji, to jest, to jest właśnie koń takiego typu, nie? To jest bardzo ładne. Very nice, naprawdę to jest prześliczne. Teraz tak, tutaj mamy zieloną Wednesday. Dosłownie to jest strój, który był właśnie rok temu. Przepraszam, rok temu był? Chyba tak. <laughs> I właśnie to był Wednesday czarny, ale są zielone, także jak ktoś chce wersję takiej zielonej Wednesday, to proszę bardzo. Do koloru, do wyboru. A tutaj mamy jakąś wymiankę. Co tutaj mamy? Aha, że możemy wymienić, uwaga, okruchy duszy na żetony. Żeby mieć ich oczywiście więcej. Ja mam na razie ile? Pięć. <laughs> I moi kochani, teraz jeśli chodzi o ten drugi mały spoiler, to to jest nowego systemu. Takiego właśnie, który się pojawi. On był tutaj również w okresie wakacyjnym. Mogliśmy zdobywać sobie fajne tam rzeczy, itemki. Za robienie jakby wyścigów, nie? Więc... I ogólnie przez to zdobywaliśmy punkty, tak samo przez robienie mistrzostw. A zróbmy sobie dzisiaj szlak, tak od razu w sumie. O, tutaj są marzanny, do tego nawet nie wiedziałam. Zaraz wam też pokażę taką rozpiskę, która w sumie powinna działać co roku i tego roku też powinna działać. Odnośnie właśnie tych składników do kotła. Powiem wam, że na ten szlak też weszłam właśnie specjalnie dla tego miejsca tutaj, bo tu mogą być nowe zwierzaki, które możemy stworzyć, moi drodzy, nie? Takie to też jest mega ciekawe. I zobaczmy, co tego roku nas tutaj czeka w ogóle. Jakie zadanko właściwie z tym gorem, okej. Sekret, zdob- sekret zdobycia nowego zwierzaka. To worek z martwymi zwierzętami. Ale mroczny, mogę pomóc? W końcu to ja będę mistrzem, a ty moją pomocą. Okej, zobaczmy. Ożywienie króliczka łatka. O, tak on wygląda tutaj, zobaczcie sobie, troszeczkę będzie go widać. Pyk. A ten drugi? Tu w ogóle są jakieś, ej, tu są jakieś nowe rzeczy w ogóle, zobaczcie sobie. Klucz z czaszką, latawiec, obroża dla kota. Oczywiście z tego też będzie poradnik, także szykujcie się, szykujcie się. A ten kotek wygląda tak. Okej, to będzie taki kotek. Okej. Czyli no, będzie teraz ciekawie, bo tego roku pojawiło się coś troszeczkę bardziej nowego, czyli nowe jakby itemy do zdobycia, za które możemy stworzyć zwierzaki. Okej, to, to jest mega ciekawe.
Trzeba będzie to ogarnąć. O, i teraz co jest bardzo ciekawe. Zobaczmy, co u tej wrony możemy zdobyć, bo może te itemki. Mamy standardowo kości, za kości możemy mieć różne rzeczy, a tutaj się nic nie zmieniło. Ok, czyli te itemki. Hmm. Za co możemy stworzyć te nowe itemy do tych zwierzaków? Nie wiem, ale się dowiem. A jak się dowiem, moi drodzy, to oczywiście będzie poradnik. Jezu, tutaj tych kamieni w ogóle pospadało. I teraz, żeby skończyć szlak, trzeba tutaj dokładnie wyjść. E, tak jakby... O, tu w ogóle jest jakaś też wymiana, ale to chyba była ta wymiana z tym, tym, z no. Jakby idziemy sobie odtąd tutaj aż do tego miejsca, nie? A to jest ta wymiana u tego, tego, Igora, okej, to jest ta wymiana. Myślałam, że jakaś nowa. I teraz możemy stąd spo- spokojnie wyjść. Żeby ogólnie ukończyć ten cały szlak i żeby nam zaliczyło zadanie. Teraz uwaga, tak jak widzicie, szlak jest ukończony i pyk, możemy sobie odebrać u wrony Poe. Pyk. Teraz, moi drodzy, o co chodzi z tymi rzeczami do kotła? Mianowicie, tutaj macie rozpiskę na każdy dzień tygodnia. Dokładnie w jakie dni właśnie te rzeczy się pojawiają i gdzie. Jest też zaznaczone pięknie na mapie. Także też możecie tutaj sobie zescreenować, zrobić foteczkę, żebyście mieli przy sobie. A ja lecę teraz w miejsca, w które te rzeczy owe są. Czyli tak. Proszę bardzo, pajęcze jajo dzisiaj jest tutaj. Także od razu mogę sobie je wziąć. I widziałam, że tutaj jest też maść ducha. Czyli tutaj dokładnie o, za tym duchem dzisiaj jest. Pyk. Siemano Odi, o matko, ty już tutaj normalnie świątecznie się przebrałaś. <laughs> No nie. Merry Christmas, nie? O, i na przykład tutaj znowu jest to jajo, na przykład, no tak, znowu mamy jajo tutaj pajęcze, więc weźmiemy sobie. I znowu mamy tutaj maść ducha. A tutaj, o właśnie mamy rumianek, tutaj mamy rumianek dzisiaj, czyli um, za tym wyścigiem stracha na wróble. Są w sumie dwa wyścigi, więc nie będziemy ich robić. Ale tak, tutaj mamy to. Tutaj też coś powinno być, ale tego na razie nie ma. Tutaj, tutaj coś mamy, o tutaj w tej, z tej strony jeszcze jest coś. Z tej strony mamy tu gdzieś, o, tutaj mamy na przykład proszek. Tak, to jest popiół, znaczy to jest, to jest po prostu to jest popiół, ok, to jest popiół. Teraz przejdziemy sobie tutaj, zobaczyć co gdzie mamy. I teraz tak, tutaj jest dzisiaj marzanna. Tutaj będziemy mieć dzisiaj robaki, ok. Robal jest. I tutaj przy tych wrotach jest, uwaga, pysznogłówka. Pyk. Tutaj powinien być gdzieś jeszcze mech. I uwaga, teraz e, włos jest dokładnie tutaj dzisiaj.
Końskie włosie jest tutaj. Pyk, pyk, pyk. No dobra, moi kochani, także w sumie to byłoby na tyle. I oczywiście oczekujcie pełnego spoilera tych nowych magicznych koni Mustangów, które się pojawią już za tydzień. Ogólnie jeszcze dzisiaj powinien pojawić się ten nowy system taki tych rozet. Ale może po prostu on jest tutaj, poczekajcie, sprawdźmy sobie. Harmonogram, są ranki czempiona. I proszę bardzo, tutaj musimy zdobyć dwa punkty. Właśnie, zróbmy sobie jakieś mistrzostwa. Tutaj będzie to, to, to trwać aż dwadzieścia osiem dni, więc prawie niecały miesiąc. Bo to będzie gdzieś tam właśnie się kończyć czwartego grudnia, jak dobrze widziałam. Jakoś tak chyba. Albo nie, w sumie nie. No jakoś tak na początku grudnia, nie? <laughs> Właśnie, bo tam ten system jeszcze z tymi rzeczami i itemami różnymi też właśnie gdzieś się kończy w grudniu. Ale no dobra. I teraz tak, żeby zdobyć dwa punkty, to w ogóle zobaczcie, jakie są fajne, nie? <clears throat> No nie wiem, czy będę robić teraz może, ale wam po prostu też pokażę, bo może nie każdy wie, co to w ogóle jest. Trzeba po prostu iść na mistrzostwa i zająć jakieś miejsce tutaj z tych. Czyli ostatnio da nam jeden punkt, dwa, które są nam potrzebne do odblokowania tej pierwszej rozety. To są te miejsca w tym przedziale, trzy w tym, cztery w tym, no i żeby zdobyć najwięcej punktów zwycięstwa, czyli pięć, trzeba mieć od pierwszego do czwartego miejsca, nie? Ale naprawdę są bardzo ciekawe te wstążki, nie? Fajne są bardzo. Także pamiętajcie, moi kochani, oczekujcie jeszcze filmu odnośnie tornad, bo pewnie się jakieś pojawi. No. Także z mojej strony to by było w sumie na tyle. Zostawcie łapencję, subskrypcję i dzwoneczek. Także co, trzymajcie się i do następnego halloweenowego filmiku. Siemano!